W aplikacji SCCOT możesz tworzyć własną bazę robocizny, materiału i sprzętu, czyli kartoteki R M S i właśnie o tym jest ten odcinek. W tym odcinku pokażę Ci, jak stworzyć bazę według swojego pomysłu i potrzeb, bo przecież Ty wiesz najlepiej, czego potrzebuje Twoja firma, jakich używa komponentów podczas ofertowania, jak grupujesz i nazywasz poszczególne czynności i materiały. Tworzenie własnej bazy robocizny, materiału i sprzętu przyniesie Tobie wymierne korzyści. Po pierwsze, przyspieszysz proces ofertowania. Po drugie, stworzysz własny standard ofertowania i unikniesz wielu niepotrzebnych pomyłek. Po trzecie, za pomocą kartotek aplikacja wyliczy, jaki jest przewidywany zysk z przygotowanej oferty. No i po czwarte, mając opracowane własne kartoteki, łatwo wdrożysz i pokierujesz pracownika, który będzie wykonywał oferty takie dokładnie jak Ty chcesz. Tworząc własną bazę danych, warto zadbać o przemyślaną strukturę folderów, co przełoży się później na szybkie i łatwe odszukiwanie zawartych tam informacji. Zobaczmy, jak to działa. Aplikacja posiada odrębne kartoteki i są to kartoteka robocizny, kartoteka materiału i kartoteka sprzętu. Zaczniemy od stworzenia katalogów i kartotek w materiałach. Po wejściu w funkcjonalność kartoteki materiałów w menu podręcznym widzimy drzewko folderów, które możesz swobodnie tworzyć i rozbudowywać. W folderach tych umieszczać będziesz konkretne materiały. Jeśli folder jest zbyt ogólny, tak jak tutaj przy pompach ciepła, możesz rozbudować go o kolejne podfoldery z podziałem na przykład na producentów. Kolejny przykład to folder osprzęt instalacji. Podzieliłem go na producentów i dalej na typy produktów. W ten oto sposób mogę łatwo odszukać materiały i uaktualniać ceny i opisy oraz korzystać z nich w czasie wykonywania oferty. Innym przykładem jest folder ogrzewanie podłogowe, którego specjalnie nie dzieliłem już na dodatkowe podfoldery i od razu umieściłem tu kartoteki materiałów. Zaznaczając wybraną kartotekę, po prawej stronie ekranu widzę podgląd tego materiału. Z tego miejsca mogę dodać nowy materiał lub edytować dodaną wcześniej kartotekę materiału. Zawiera ona opis, cenę katalogową, cenę ofertową, datę dodania ceny katalogowej, szczegóły kartoteki oraz podgląd na marżę produktu. Tak przygotowany materiał możemy teraz użyć w ofercie lub stworzyć z nim zestaw, tworząc kartotekę robocizny. Zobaczmy, jak to zrobić.
Przejdę do funkcji Kartoteka robocizny. Wybiorę wcześniej przygotowany folder Prace instalacyjne, a w nim ogrzewanie podłogowe. Wcześniej stworzyłem tu kilka kartotek robocizny, w tym czynność montaż ogrzewania podłogowego na folii. Zaznaczę tę pozycję i po prawej stronie w podglądzie widzę tradycyjnie opis ze szczegółami takimi jak cena, czas trwania tej czynności wyrażony w roboczogodzinach. Widzę również, jaki materiał i sprzęt będzie mi potrzebny do wykonania jednego metra kwadratowego ogrzewania podłogowego. By tak skonfigurować kartotekę robocizny, należy postępować podobnie jak w przypadku materiałów, z tym, że prócz opisów ceny za tę czynność mogę opcjonalnie określić czas jej trwania, ilość pracowników, którzy będą to wykonywać, a także, co najistotniejsze, skompletować materiał i sprzęt, jaki będzie mi potrzebny, by wykonać tę czynność. Wykorzystuję do tego zakładkę materiały i precyzyjnie określam, wybierając z listy, jakie elementy są niezbędne i w jakiej ilości zużyję ten materiał na wykonanie tej danej czynności. Na prezentowanym przykładzie widzimy, że do wykonania jednego metra kwadratowego ogrzewania podłogowego potrzebować będę siedem metrów bieżących rury, jeden i jedną dziesiątą metra kwadratowego folii z ekranem, dwa metry bieżące taśmy i cztery klipsy do takera. Podobnie przypisuję sprzęt, dodając pracę sprzętu i określam normę ilościową przypadającą na wykonanie tej pracy. Tak skonfigurowana kartoteka robocizny posiada teraz cenę za robociznę, czas wykonania, a także zawiera informacje o ilości potrzebnych materiałów i sprzętu. Pozycja ta będzie teraz cierpliwie czekać, aż użyjesz ją ty bądź twoi pracownicy, przygotowując ofertę. Na koniec dodam, że każda aktualizacja cen, jaką dokonasz w kartotekach materiału i sprzętu, automatycznie zaktualizuje ceny w miejscach, gdzie został ten materiał i sprzęt użyty w kartotekach robocizny.